Nasz sklep posiada w ofercie dwustopniowe pompy próżniowe firmy Value. Wszystkie pompy wyposażone są w wakuometry. V I dwieście dwadzieścia S V o wydajności pięćdziesiąt jeden litrów na minutę. V I dwieście czterdzieści S V o wydajności sto litrów na minutę. V I dwieście sześćdziesiąt S V o wydajności sto czterdzieści dwa litry na minutę, jak również V I dwieście osiemdziesiąt S V o wydajności sto dziewięćdziesiąt osiem litrów na minutę. Do dwóch największych pomp producent dołącza dwie butelki z olejem o pojemności trzysta trzydzieści mililitrów. Do dwóch mniejszych jest dołączona tylko jedna butelka. Przełącznik on-off we wszystkich modelach znajduje się w tylnej części pompy przy przewodzie zasilającym. Każda nowa pompa fabrycznie nie jest napełniana olejem. Przed rozpoczęciem pracy należy uzupełnić olej do odpowiedniego stanu, czyli pomiędzy napisem Max a Mini na oczku wziernikowym. Pompy są wyposażone w elektrozawór N C, normalnie zamknięty. Zabezpiecza to układ chłodniczy przed zwrotnym wessaniem oleju z pompy i wilgotnego powietrza do wypróżniowanego układu chłodniczego. W chwili zaniku napięcia elektrozawór zamyka się, co uniemożliwia przemieszczanie się oleju. Przed podłączeniem pompy próżniowej upewniamy się, że butla jest pusta. W przypadku podłączenia pompy próżniowej z wakuometrem do butli lub układu z nadciśnieniem może dojść do uszkodzenia wakuometru. Przyłącze dolotowe pompy próżniowej należy połączyć wężem z króćcem przy zaworze na butli. Przed podłączeniem pompy do gniazdka należy sprawdzić, czy przełącznik jest w pozycji off. Zanim włączymy pompę, należy się upewnić, czy wszystkie zawory, na przykład na butli manometrów lub wakuometru, są otwarte. Pompa musi stać na idealnie poziomym podłożu. Podczas procesu próżniowania z pompy będzie się wydobywać mgiełka olejowa. Jest to normalnym objawem. Zegar wakuometru na pompie próżniowej będzie nas informował o podciśnieniu, jakie już zostało osiągnięte. Gdy uzyskamy odpowiedni poziom próżni, możemy wyłączyć pompę.
Przed odłączeniem węża serwisowego należy pozamykać zawory pomiędzy pompą a butlą. Po zakończeniu prac należy zakrywać króciec dolotowy. Zapraszamy do zapoznania się z instrukcją obsługi urządzenia.